Od chwili rosyjskiej inwazji pojawiają się informacje o udziale Rosgwardii w działaniach militarnych. O tym, czym jest Rosgwardia, o jej strukturze i o tym, jakie działania prowadzi na Ukrainie, porozmawiamy z Piotrem Żochowskim, ekspertem OSW.
To jest realizacja tradycji wojsk NKWD. Wojsk, które służyły do działań zaporowych, tak zwanych na tyłach frontu, czyli pacyfikacji ludności, wyłapywania własnych dezerterów, którzy nie chcą walczyć. I w tej logice Gwardię Narodową Rosyjską stworzono.
Кто такой собранец? Это
Gwardia Narodowa powstała w 2016 roku w oparciu o dotychczasowe wojska wewnętrzne MSW.
Do tego zabrano MSW wszystkie jednostki OMON-u i specnazu MSW. Stworzono taką strukturę militarno-policyjną. Ona trochę jest, właśnie mogę użyć słowa hybrydowa. I to stwarzało trochę kłopoty w jej organizacji, a również właśnie realizowaniu przez nie zadań. Początkowo, kiedy, przypomnijmy, to był 2016 rok, inna zupełnie sytuacja międzynarodowa, inna sytuacja w Rosji, większość ekspertów oceniała, że to jest taka wewnętrzna armia Putina, licząca 370 tysięcy ludzi, która ma służyć no w sumie pacyfikowaniu własnego społeczeństwa w razie wystąpienia jakichś protestów społecznych. No ja byłem zawsze trochę krytyczny do tak sformułowanej generalnie opinii, dlatego że patrząc na to, czym były wojska wewnętrzne i to, co potem zrobiono z tymi jednostkami wojsk wewnętrznych MSW w ramach Gwardii Narodowej, to były już tworzone jednostki wojskowe, wyposażone w śmigłowce, w artylerię, w transportery opancerzone. To była lekka piechota. Takim sygnałem, że Gwardia Narodowa to nie jest korpus bezpieczeństwa wewnętrznego, który istniał w czasach PRL-u, było sformowanie brygady Gwardii Narodowej na Krymie i to morskiej, czyli piechoty morskiej. Do tego Gwardia Narodowa dostała zadanie ochraniania tam mostu krymskiego. Więc zadanie typowo wojskowe. Już nie FSB, nie służba pograniczna FSB miała to realizować, ale już Gwardia Narodowa. Oprócz przejęcia wojsk wewnętrznych MSW, przejęli i tych sił policyjnych oraz specnazu MSW, grup szybkiego reagowania MSW, przejęli również kontrolę nad obrotem bronią w Rosji i, co jest najważniejsze i co było bardzo dochodowym interesem, nad firmami ochroniarskimi w Rosji. Z tego kontrola nad tak dużym obszarem związanym z bezpieczeństwem wewnętrznym powoduje, że Gwardia Narodowa kontroluje na swój sposób zasoby mobilizacyjne, ludzkie, bo Same firmy ochroniarskie, które mają licencję na posiadanie broni, tam pracują rezerwiści, pracują byli funkcjonariusze służb, milicjanci czy policjanci już teraz w Rosji. To jest to potencjał też rezerwy, którą można użyć podczas wojny. Poza tym to jest bardzo duży dochodowy interes. Dotąd był po prostu MSW zostało spauperyzowane, <laughs> powiem, przez powstanie Gwardii Narodowej. Ograniczono możliwości resortu spraw wewnętrznych właśnie do na przykład prowadzenia w sumie działalności gospodarczej.
Войск Национальной гвардии.
Dowódcą Gwardii Narodowej jest Wiktor Zołotow, osoba z bliskiego kręgu Władimira Putina od lat 90.
Zołotow wywodzi się oczywiście z KGB, co prawda nie z wywiadu, ale z 9. Zarządu odpowiedzialnego za ochronę aparatu partyjnego i politycznego, czyli właśnie ochroniarz. Potem krótko, widzimy go nawet przy Jelcynie, na czołgu, stoi za jego plecami, ochraniał Jelcyna w pewnym momencie, ale odchodzi ze służby i nawiązuje kontakt z Putinem w Petersburgu, ponieważ, dlaczego? Dlatego, że ówczesny mer Sobczak zażyczył sobie, żeby był on jego głównym ochroniarzem. Wicemerem miasta był Putin, tam się poznali i ta, powiedzmy, nie mówię, że przyjaźń, bo to często słowo jest nadużywane, jeżeli mówimy o relacjach w ekipie putinowskiej, wszyscy przyjaciele Putina, no tam uważam, że to on ma bardzo mało przyjaciół w istocie, ale raczej sojuszników. I Zołotow zostaje skierowany do Federalnej Służby Ochrony. Potem jest ochroniarzem Putina osobistym, to znaczy dowódcą ochrony Putina. Jego kariera potem się rozwija, przechodzi do MSW, jest pierwszym zastępcą szefa MSW i wtedy następuje decyzja o rozwiązaniu wojsk wewnętrznych MSW i przekształceniu ich w Gwardię Narodową. Otrzymuje stanowisko dowódcy Gwardii Narodowej, a jeszcze chcę zauważyć, że pełna nazwa tej federalnej struktury brzmi Federalna Służba Wojsk Gwardii Narodowej. I to też jest ważne, bo dlatego, że użyto słowo wojsk, czyli zostawiono i tradycję tych wojsk wewnętrznych MSW, ale również pokazuje to, że nie tylko cele takie, powiedzmy, prewencyjno-porządkowe są zadaniem tej służby, ale również wojskowe. Jest blisko z Putinem, ale na pewno nie jest jednym z decydentów. Kiedy został mianowany dowódcą Gwardii Narodowej, z automatu wchodzi taka osoba do Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. I co się dzieje? W 2016 roku, tuż po nominacji Zołotowa, opublikowano dekret Putina, który mianował go, wyznaczał go na stałego członka Rady Bezpieczeństwa, czyli tej wąskiej grupy osób, która decyduje o wojnie i pokoju w Rosji.
Po kilku godzinach ten dekret znikł. Pojawił się nowy. Że tak, Zołotow został członkiem Rady Bezpieczeństwa, ale nie stałym, tylko zwykłym. Czyli to był sygnał, że Zołotow nie wszedł ostatecznie do tej ścisłej elity decyzyjnej rosyjskiej. I oczywiście to są moje takie trochę spekulacje, ale wynikające tak z oceny i wykształcenia, i jego zachowania, i jego ambicji politycznych, których no raczej nie miał, był raczej takim trybikiem systemu, choć bardzo blisko środka władzy. Nominacja, wejście go wprowadzenie go do wąskiego kręgu decyzyjnego spotkało się z lekką dezaprobatą innych jej członków. Zołotow jest uznawany jednak po prostu za prostego kagiebistę, który no, jest potrzebny, ale nie jest elitą. Jest zaufanym człowiekiem, ma określone zadania do realizowania, ale nie wejdzie do tej ligi decydentów politycznych. Tuż przed agresją na Ukrainę w Rosji zorganizowano w skali federalnej, czyli w skali ogólnorosyjskiej, ćwiczenia Rosgwardii, czyli wtedy postawiono ją w lutym już w stan mobilizacji. Pierwsze dni działań wojskowych prowadzonych przez Rosję na Ukrainę byliśmy w oczekiwaniu wielkiej ofensywy, błyskawicznej ofensywy. No to się nie stało. Kiedy została Gwardia Narodowa uruchomiona? Nie w pierwszych dniach, jeszcze nie. Dopiero wtedy, kiedy Rosjanie zajęli w taki sposób trwały niektóre rejony Ukrainy i zaczęły próbować wprowadzać zasady okupacyjne. Czyli od razu mówię, nieudane próby zakładania, formowania nowych władz, które miały na przykład jak w Chersoniu czy w innych miastach, że prorosyjskie władze zostaną ustanowione i zażądają na przykład oderwania tych regionów od Ukrainy. Ten plan polityczny rosyjski się nie udaje nadal ze względu na opór społeczeństwa ukraińskiego, ale z drugiej strony weszły jednostki Rosgwardii, które zaczęły prowadzić już działania pacyfikacyjne. I zaskoczeniem dla mnie było, że to nie były tylko te jednostki, które ja uznaję jako wojskowe, takie charakterystyczne, które mają jakieś znaczenie militarne i mogą nawet brać udział w starciach z siłami ukraińskimi, ale pojawił się OMON rosyjski, czyli te jednostki policyjne, które przejęła Rosgwardia, które służą rzeczywiście do pacyfikowania protestów czy oporu ludności. Także Rosgwardia jest potrzebna Rosji na Ukrainie jako formacja w sumie policyjna. Policyjna, która ma trochę zdjąć ciężar odpowiedzialności za teren okupowany z władz wojskowych. W przypadku utrzymywania się wojsk rosyjskich przez dłuższy czas na terenach okupowanych, rola Rosgwardii na pewno wzrośnie. Będą ściągane z południowego okręgu wojskowego i zachodniego okręgu wojskowego jednostki Rosgwardii na Ukrainę, które będą zajmować się po prostu kontrolą zajętych miejscowości i wprowadzać reżim taki wojskowy, no raczej policyjny już, zarządzania miejscowościami. Na dniach jest poprawiana ustawa o Gwardii Narodowej. Putin zdecydował, bo to on osobiście będzie decydował o tym, zaangażował Gwardię Narodową do ochrony najważniejszych jednostek obiektów, infrastruktury krytycznej w Rosji. To będzie robiła już Gwardia Narodowa też. To może oznaczać, że Rosja jest w stanie wojny. Oni jednak też zaczynają myśleć, jak ochronić zaplecze, bo myślą kategoriami wojny, która może jednak sprowadzić zagrożenie na terytorium Rosji. I tutaj ta Gwardia Narodowa staje się taką, no nie chcę powiedzieć elitarną, ale dedykowaną służbą, która będzie jednak w coraz większym stopniu zabezpieczała działania militarne.
Zapraszamy do subskrybowania tego kanału. Nowe odcinki już wkrótce.